Ale nie. I ja też przyzwałem przecież tego ogniowego pirata Stromerowi. Dobra. Tak, czy my wszystko mamy tu przygotowane? Wszystko mamy przygotowane. Co? Ja wiem. Dobra. To tak. Wejdźmy sobie na kanał, a nie ulubiony. Jest już a nie kanał ulubiony. Nawet się odpalił, kurde. To jest znak, że trzeba tu przyzywać. Gdzie to jest? Mamy Bellę. I szóstkujemy dzieciuczki. I Ewolwę. Jej! To Poseidon. A, że wypadnie Poseidon. Mam nadzieję. Dobra, mamy kryształy. Kupimy Anipaka. A, właśnie. A to zaraz sporepujemy. Kupimy Anipaka. Dobra. Odbierzmy tego paka. Dobra. Miejsce powinniśmy mieć. Mamy dużo miejsca, więc to nie będzie problem. Mamy trochę scrolli. Mamy Exclusive Summon. Dobra. Zaczniemy chyba tradycyjnie od Mystików, ale najpierw jeszcze... Okej, Vivaldi, trzymam cię za słowo. Gdzieś tu jeszcze były... Wodne też mam? Wszystkie? Okej, dobra. Poarapujemy. I mamy Bellę na 6 gwiazdek. Kurde, ile ona ma HP? Nie przegiąłaś trochę?
Nie?
To jest niemoralne mieć tyle HP. Masz więcej niż ja, już. Ale masz mniej armora, <laughs> haha. Chyba. <laughs> Bo nie pamiętam, bo ją zmieniłem. Dobra. To jest ten moment. Dobra. Nie będę przestawiał. Przyzywamy. Co my tu mamy ciekawego? Nic. Nic. Dobra. O! Była Rina. Jest dobrze, będzie do Chloe. To się przyda. 7 przyspieszamy, 7 nie przyspieszamy. Uuu, naturalna czwórka. Prawie. Ale będzie food. Ona nie jest taka zła, wbrew pozorom, ale no znam lepsze stworki. Dobra.
Co dalej? Magik. <laughs> Woda, ale jest dobrze, jest woda. Chciałaś wodę, tak? Bo ci ciągle brakuje. Nie, wodę ty masz, przepraszam, ogień. Ogień, chcemy ogień, okej, to będzie ogień. Okej, dobra, 4 wody na 4 scrolle, z czego 2 riny. To co lubi, ale będzie do Chloe. O, jest ogień. Mówiłem, że będzie ogień kiedyś. Co my tu dalej? O, jest drugi ogień. Całkiem niezły. Lizardman wiatrowy. Będziesz miała do Vermosa. Dobra, masz już Vermosa, nieważne. O! I. Zamknij oczy, zamknij oczy. O! To nie jest zły pik. Chyba. Zibrolta, tak? Dobrze mówię?
Nie.
Ogniowa. No, imiona mi się pomyliły. Ale masz bombera, który zwiększa sobie atak gash. Atak bar. Jest fajnie, jest naprawdę niezły pik. Wiele ludzi go używa. Więc jest nieźle. Malaka, właśnie, dzięki Cloud. Mówię, tych imion jest za dużo, ja mam takie problemy z imionami. Ja pamiętam, co skille robią względnie, pamiętam wygląd, mógłbym je nawet namalować, ale nie pamiętam imion. O, Michelle. O, Michelle, Michelle, Michele, Michaele. Nie wiem, ważne, że wskrzesza. O, Martial Cat ogniowy, jest ogień. Dobra, teraz Lightning został na Poseidona pewnie. Na pewno. Może się Ania nie obrazi za taką ten piątkę. Dobra. I. Nie jest to zły stworek, ale jest ich tyle, że to chyba nie jest najlepszy pik. O! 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 Tak jest, tak jest, tak jest. To to wypadło? Okej, dobra.
Naprawdę?
Ania się chyba obrazi.
Naprawdę?
Od razu wam pokażę, żeby nie było. Pierwsza szóstka Ani, Su.
Lepszony
I ma jeszcze ulepszone skille na maksa bodajże, więc mogło być lepiej. Mogło być zdecydowanie lepiej.
ale będzie.
Ale właśnie, może ulepszy sobie Jen, czy Chwe, jakiej kiedyś wypadnie. Dobra, i ostatni pik. Zobaczymy, co wypadnie, ludziory.
No tylko do ulepszenia skilla. No niestety. Wydropiłem ci dwie czwórki, dwie bardzo dobre czwórki. Przykro mi, ale że jedno masz, ale no niestety. Tak w życiu bywa. Dobra, mamy miejsce. Wejdźmy na kanał. Ani ulubiony, 103. Może on dzisiaj też nam przyniesie szczęście. No tak, polecimy w Mystiki najpierw. Potem polecimy w kamyczki. No i na końcu Light and Darkness. Dobra, to jedziemy. Tak jest, no!
Zamykaj oczy.
Dobra, nie, nic nie widzę, nic nie widzę. No kurwa! Ja pierdolę! Das ist stream, kurwa! Dobra, ja od dzisiaj tylko na streamie przyzywam. Piąteczka. Panowie, to jest to! Chociaż jedna rzecz mi się nie podoba, powiem wam, bo chyba Rika jest w kamyczkach, więc może mi wypaść drugi <laughs> raz. Ja pierdzielę, no. To jest to.
Że gzy na swoim tym.
Widzisz, misiu? Widzisz, misiu? Teraz ja też mam Rikę. Ha, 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 ha. Kurwa.
Wasze
A, aż mi się łapy trzęsą. Kurwa, dobrze, że tego nie widzicie. Trochę głupio barman z trzęsącymi się <laughs> łapami, ale to jeszcze parę poproszę, tak nie wiem, z 8.
Dobra, lecimy dalej. Jest.
<laughs> No, ona jest genialna, to dwie obszarówki z drugiej, w sensie z drugiego skilla może chyba stunować, jeśli dobrze pamiętam. Ale teraz mogę bardzo źle pamiętać, a do tego jak się zrobi pod Despairki, to w ogóle stun everywhere. Jeszcze prokujący się pierwszy skill. O, mega. Jest mega. Czekaj, muszę ją zablokować, właśnie zablokuję ją, żeby mnie nie spalił przypadkiem gdziekolwiek. Gdzie jesteś? Chodź tu. Lock, change. No, ale też jest obszarówką, więc jak założy się dispajerki, to w ogóle mega. Dzięki, Cloud. Oh.
Trzeba zasłaniać.
Ja wiem, że trzeba zamykać oczy, ale... Dokładnie, teraz Poseidon. I będzie do kompletu. Będę naprawdę już miał komplet szczęścia i miłości w moim życiu. No ale wiesz, zawsze chciałem mieć taką małą, niewyżytą Anię. Mam dużą niewyżytą Anię, a jeszcze małej nie miałem, więc... A ty nie masz pluszowego misia, to się nie liczy.
O, o, o! Było inferno wodne. Ktoś mówił, że jest inferno wodne dzisiaj. Pamiętam, chyba Vivaldi. Okej, Walking Dead. Sam cię wykopię. O! Dobra, dobra, nie patrzę. Słabo. Będzie do ulepszenia skilla, bo bardzo mi potrzeba ulepszyć skille na niej. Naprawdę. To jest... Jednak RNG Jesus mnie dzisiaj kocha. No dobra, Emma to tak średnio, tak? Ale nie wybrzydzajmy.
Czy Emmę przede wszystkim masz?
Mam Emmę, tak, ale potrzebuję ogólnie Neoston Agentów, żeby ulepszyć, więc nie jest źle. Dobra. Chcemy tak. Chcemy wszystko oprócz tego. Bo już... Bo oprócz wiatru ogólnie. W sensie oprócz tych dwóch wiatrowych.
On nie ma lisy.
Czwórek. Nie mam lisy. Wiesz co, chyba wolę Emmę. Chociaż nie wiem, zobaczę. A ogólnie lisy też nie mam, więc też jest problem. No dobra, lecimy z tym koksem. No, piorunki, pokażcie się. Chcę chociaż jedne piorunki. Naprawdę, jedne piorunki. Na tyle kamyczków wypada. O, jest gryf, będę mógł ulepszyć swoją spektrę. Jedne piorunki, no, czy ja tak dużo wymagam? Dobra, to chcę 500 piorunków. Dawać mi milion piorunków. Cokolwiek? Dobra, nie skipuję. Teraz.
Uda.
O, i Fryta. My wczoraj przyzywaliśmy. Ania sobie przyzwała Cesariona. Dobra. Można iść dalej. Jest drugi gryf dla Spektry. No tutaj jest ciężko, żeby nie wypadł, tak? No, mała jest szansa. No ale, żeby ani jednego lightninga nie było? Dawać, dawać lightning. No proszę, no kurde. Chyba że ten lightning pójdzie na mojego Cadiza. To się wtedy nie obrażę. W innym wypadku się bardzo obrażę. Naprawdę? Zbierałem tyle kamyczków na Werdę, żeby go nie dostać? Żeby nie dostać nawet lightningu? Na prawie 900 kamyczków? Nie wierzę w to. Nie wierzę. Kamyczki są oszukane. Ech, dobra. Przyzywam to, nie patrzę. Nie patrzę. Mogę otworzyć oczy?
Nie ma Verde. Nie ma nawet lightningu. Tyle kamyczków. No 18 18, 17 przyzwań z kamyczków. Drop niezły, no nie mogę powiedzieć. Rika jest genialna. Grim Reaper z Lighta też jest z tego co wiem dobry, bo tutaj ma chyba stuna na wszystkim. Tak, wszystkich stunuje. Zmniejszając defa. Więc to jest bardzo dobry chyba stworek na Toa. Może mi się wydawać, ale... Albo gdziekolwiek, na arenę można go też użyć, no bo stun, chociaż duży cooldown, ale łatwo go będzie ulepszyć, pewnie mu zejdzie trochę. Ale tak, mamy... A zresztą, jeszcze jeden. Dobra, nie ma lightningu, nie będę greedy jak YDCB. Ale mamy Rikę. Mamy Rikę. Mamy kochaną małą dziewczynkę.
Just believe me, this journey will stay with me while we leave. Stay with me.